Kolejnym odcinku z gry Slime Rancher dwa, dokładnie tak ostatnio pamiętacie, ogarnęliśmy mapkę tutaj dolną, Starlandy ogarnęliśmy, mamy już teleporcik, Gordo tutaj, wszystkie, które tam e, znałem lokacje, to e, nakarmiliśmy i mamy dzięki temu właśnie szybszy teleport właśnie na ten obszar e, wyspy i zostały nam Gordo właśnie na e- Ember Valley. Także dzisiaj sobie tam wyruszymy. Na pewno uda nam się Bati Gordo nakarmić, żeby odblokował nam tutaj przejście w grocie oraz też bym spróbował nakarmić właśnie kryształowego slajma oraz kamiennego. Generalnie kryształowego można tutaj w, w pierwszej kolejności nakarmić, a kamiennego bym sobie zostawił, gdybym już na pewno wszystko zebrał, także e, polećmy sobie, się zgubiłem przy okazji, odebrałem tutaj telefon, znaczy odebrałem, tutaj się dzwoni akurat, nie się odbiera wiadomości jak w jedynce, tylko się dzwoni właśnie do przyjaciół, których tam poznaliśmy w pierwszej części. No i generalnie Ogden powiedział, że bardzo nienaturalne kolory są na, na, na tej wyspie całej. W sumie no, zdecydowanie różni się od dwójeczki, pamiętacie jak to były takie bardziej takie normalne, normalna kolorystyka, z tym, że po prostu slimy były kolorowe. Tak tutaj jest właśnie tak benzynowo, jak to kiedyś ktoś w komentarzach u mnie nazwał. Takie kolory właśnie są. No i właśnie tutaj powiedział Ogden, że to jest nienaturalnie, że on się boi o Beatrix, tutaj naszą tytułową bohaterkę, i żeby uważała na siebie tutaj w tym świecie. Dodatkowo e, Moshi, też, też z Moshi Miles rozmawiałem i tutaj ona powiedziała o dronach tych, które tutaj spotykamy, że to jest technologia, e, która no jest no taka, taka no nie dzisiejsza, zdecydowanie za, za słabo technologicznie stoimy, żeby coś z tych dronów tutaj ogarnąć również i ona się te, temu tematowi e, przyjrzy, ogarnie wszystko i że, że generalnie da radę. Da radę, spokojnie, Bea, damy radę, będzie git. No i Wiktor. Wiktor tutaj poleciał w, naj, w najlepsze. Że on sobie tam, pamiętacie, te symulacje różne robi, tam on w komputerach siedzi, różne rzeczy kmini, tam sobie szybko przeklikiwałem, ale generalnie coś tam mu się nudziło i maszyna, komputer mu odpowiedział mi też. I tak, wait a minute, coś się tutaj zaczyna dziać hardkorowego, co nie? Czyli dla ciebie miało być to, dobra. Także tutaj, tutaj jak widzicie, technologia przyszłości, komputery zaczynają odpowiadać, no się zaczyna tutaj coraz, coraz ciekawiej dziać na tym świecie. No.
<laughs> Jaki fajerwerek. O, się od, od razu rozbiło. Nice. Lecę. Dobra, tak po drodze coś znajdziemy z warzywek. Będzie można zajrzeć do pana kamiennego. Jeśli nie, to... To nie. Standardowo jak potrzebne są warzywa, to wszędzie wokół są owoce. Żeby było fajnie. Ciekawie i w ogóle. Dobra, chodźmy. Pink slime. To w tych kolorach wygląda jak bumki. Tak trochę, nie? Chodźmy, spróbuję gdzieś tutaj przelecieć oczywiście na bezpiecznego. Na bezpiecznego spadam! <laughs> Dobra. Mm, w tamtą stronę potrzebujemy lecieć. Myk. Dobra, przelećmy sobie tutaj. Oj, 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 oj. Dobra, nie doleciałem gdzie chciałem. Ale przynajmniej nie spadłem nigdzie do żadnej wody, do niczego takiego, także jest git. Dobra, chodźmy tutaj. Dobra, i tu mamy tę oto grotę, którą chciałem, także lecimy do Batigordo wreszcie. Się musiał naczekać. Przy okazji trzeba się rozglądać, czy jakiś kryształ, znaczy kryształ, czy diamencik nigdzie tutaj się nie zrespił. Przypominam, że potrzebujemy minimum dwóch. To nie, panie dron? Mhm. Tak, on tu wiadomości zostawia, one te drony mają jeszcze więcej w sobie. I czemu ten diament, kurczę, czemu on zniknął? Czemu go nie zebrałem? Się przejąłem czymś o wiele słabszym, żeby sobie zostawić, nie? <laughs> A, tak to już było. Wezmę sobie, czemu nie? To też sobie wezmę, czemu nie? Wszystko się przyda. To, że wszystko mamy pokraftowane, co chcemy, to nie znaczy, że zaraz nie otrzymamy coś, nie odblokujemy czegoś, do czego będzie to przydatne i później, o kurde, mogłem to zbierać. Trzeba pamiętać. Dobra, nie widzę tutaj nigdzie diaksików. Także, słuchaj kolego, proszę bardzo, dla ciebie. Super specjalna dostawa.
Ponadto co zabraliśmy, żeby, żeby te, które się tutaj odblokują, baci baci miały co sobie zażreć. Dajcie to. Pyk. No. I takie przejścia nam się właśnie tutaj odblokowało. W tych przejściach z reguły się rzeczy właśnie tutaj respią, także warto, warto zaglądać, czy czegoś ciekawego nie ma po drodze. Aczkolwiek, jak powiedziałem, że szukam diamentu, to diament się oczywiście taki no nam nie pojawi, bo po co, nie? <laughs> Po co to komu? Skitu, tu w ogóle żadnych warzyw nie widzę, same owoce. O, dobra. Cofam to, widzę marchewki. A, nie ma. Chcesz coś zjeść, to proszę plorta. <laughs> trzydzieści dziewięć, to sobie mogę zebrać. Bo mam miejsce, a co? I co, jeszcze jedna marchewa i przydałoby się dziesięć, dziesięć innych warzywek. I możemy wtedy polować na pana, na pana Rokiego. Tutaj coś jest jedzone. Ale właśnie wątpię, żeby tutaj coś dostać, coś, co by nam się tutaj tak naprawdę przydało. Dobra, jesteśmy w tym miejscu, potrzebujemy się dostać aż tutaj. Dobra. Damy radę. Również damy radę obok feralnych. Niczym się nie przejmujmy. One tylko gryzą. Dobra, wróciliśmy tutaj pod tą jaskinię. Okej. To chyba pod był z tego, co kojarzę, ale raczej już go otwierałem w tym miejscu. O nie, o! Okej. Okay. Nie otwierałem. Coś w tych miejscach też się jakieś różne rzeczy często respią. O, tu mamy mamy te kamyki. Nie, nie spadaj tam. No, gdzie lecisz? No. A mi procek poleciał. Dobra. Mamy ora. Kolejnego ora ora. Dawaj, dawaj. Okej, osiem sztuk elegancko. Hmm. Wyglądam, ale tutaj raczej nic ciekawego nie będzie. Jak tam sytuacja? Coś? Jakiś podzik? Chyba nie, a my musimy polecieć tam. Dobra.
No dobrą sprawę, ja mogę się tutaj wbić. Ech, zabrakło energii. O, tam jeszcze nie zebrałem, lolus. No i tutaj. Ja na skróty lecę, nie ma to tamto. Myk, myk, myk. Tutaj wcześniej byliśmy. Tu mamy poda. Otwieramy. Potrzebuję ulepszeń, bo mi brakuje. Ulepszenie. Tak, Jetpack Drive. O, Jetpack Drive. No, ej, ej, dobre, dobre, dobre. Okej, to takie dobre ulepszenie. No, będziemy się potrzebowali tam za ścianę wbić. A nie, tutaj, dobra. Okej, okay, kolego. Pozytywnie mnie zaskoczyłeś, że byłeś w innym miejscu niż obstawiałem. <laughs> Dobra, to tam mu da czterdzieści. Może coś ci jeszcze tu ogarnę w okolicy, ale no. Będzie ciężko. Będzie ciężko, będzie ciężko. Dobra. Myk. Podzik. Zabieram. Może diament? Nie. To zdecydowanie nie diament. Na dole jest przejście. To przejście się otwiera bumplortami, których nie mam przy sobie. Więc nawet nie próbuję się tam dostać. O! Myk was, kurde. O, ty na hita nie padasz? Dobra. Porobieni. Myk, myk, myk. Nie ma koledzy. Co, mogę zbierać wodę? Chciałem wodę zbierać. Halo. O, mogę wodę zbierać, super. <laughs> Się zastanawiałem. No, tak, tutaj są dla boom slime'ów miejscóweczki, ale dobra, nie widzę warzyw. Że nie widzę warzyw, to chillowo, bo, bo tutaj nic więcej nie zdziałam, a jedyne dziesięć sztuk by się przydało. O, jakieś marchewki, dobra. <laughs> Są szanse, słuchajcie, że na następnym tripie nie będziemy tego robić. Dobra, o, tutaj ile tego. Jak tego potrzebowałem akurat, to nie mogłem znaleźć. Jakoś tak. O kurde.
Ulubione jedzenie jego. Kamiennego gordo. To jest jeszcze za małe. Najgorzej. Musiał stać nie wiadomo ile przy tym, żeby to sobie urosło. Ej, kojarzę to miejsce. Wait a second. Wait a minute. Bo tutaj właśnie mamy poda. Poda z dekoracjami. Na górze też jest pod. Od razu podlecę, jak już tu jestem i pamiętam o nim. O, proszę bardzo. Co się tu dzieje? Co to za nielegalna impreza? No, no, no. O, o. I co? Co? Głupio ci? No, tak myślałem. Tak właśnie myślałem, żeby ci głupio. O, tak. Pamiętałem, bo go otwierałem. Dobra, olej zgarnięty. Mamy tutaj. Tutaj był ten kryształowy. Cały czas się rozglądam, wiecie, za marchewkami, no nie? I za czymś innym. Wszędzie owoce. Dobra, jaskinia. Może jakiś diamencik będzie. Wiecie, teraz trzeba tutaj się rozglądać za wszystkim. O, stary, jest diament! No! Jak na zamówienie, tak. Może jakiś diamencik, cyk. Dobre, dobre. Teraz mi nie uciekniesz. No to jeszcze jeden by się przydał. Diament i już jesteśmy, kurde, content, bo mamy teleportery do, do tych, do każdej mapki. Nice. <laughs> Pięknie. Pięknie. Tym razem mi nie uciekł nigdzie. Nie zniknął. Idealnie. No i kurde, dobry trip. Wiedziałem, że z kamieniem będą problemy. Ale kurde, diament mi tutaj wszystko, wszystko stawia, że jest git. <laughs> Pięknie. Naprawdę pięknie. To u was rośnie, co? Marchewki rosną, ale można powiedzieć, że jestem nie w porę. Tak chyba bardzo nie w porę. No cóż.
Tutaj. Są marchewki siedem, jeszcze trzech brakuje, żeby myśleć o powrocie. Dobra, jeszcze jednej. Ja tego nigdy nie podnosiłem tutaj, ale jazda. Mi odkryło dopiero. Halo, co jest? Okej. Ciekawe. No i kolejne. Myk, myk, myk. Dobra. Mogę do niego wracać. Mogę do niego wracać już tak na normalu. I ogarniamy temat. Oczywiście ulubionym jedzeniem go nie nakarmię. Sobie skitram jedną sztukę, a czemu by nie? A co? Jak już się trudzę ze zdobyciem tego. Co jest? Dodatkowo mnie i mnie uderzył. Co dziad? Chcieliście, nie, nie kłamie. Kurde, chamstwo. Slime ham. <laughs> A, górą. Ui. On wiedział, on chciał tego chronić, dużego, tak nie, nie nakarmisz go. <laughs> Do widzenia. Woo! Dobrze. Kolejny gordo zdobyty. O, i oddało. Oddało jedzonko, gdyby było potrzebne. No i teraz mamy stąd drogę właśnie taką wyjściową. Gejzer, proszę bardzo, w każdym momencie można sobie wskoczyć i stąd wyjść elegancko. Kolejny skrót odblokowany. Jednocześnie można powiedzieć, że wszystkie gordo zostały przeze mnie zdobyte. Które miałem na mapie oczywiście, bo nie wiem, czy jest jeszcze jakiś. A jeśli jest, to się go znajdzie. Ej, brakuje mi tylko trzech podów z tego obszaru, ale jazda. He. Jakbym zdobył Batsy... Tak, tak nazywam. Jakbym zdobył Bati... Bati, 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 Bati Plorta. Myślałem, że tutaj będą ba... Batiaki. Chodź. Jak będzie jakiś owoc, to cię wyrzucę. Jak zdobędę jego plorta, to będę mógł jednego poda otworzyć, bo znam lokalizację. Oh man. No i tutaj. Chodźmy. Chodźmy stąd normalnie. O, masakra. Śmieszki, heheszki.
Chodź, pokażę ci sztuczkę. Ale bo i nie pokażę ci sztuczki, bo cię trzymam. <laughs> Eee, chciałem w tę stronę, okej. Dobra, nie pokażę ci sztuczki. Uuu. O! Ej, mnie siada. Nie ma, kurde. Nie ma! O. Dobra, nieważne. Ja też nie mam już broni na nich. I co? I teraz nagle owoców nie ma, tak? Kiedy są potrzebne? Są. Dobra. Sorry. Bez jedz sobie coś, co? Ale nie plort, okej? O, super. Pyk. Dziękuję. Dobra, spadam stąd. Mój plan jest realizowany perfekcyjnie. O, super. <laughs> Akurat ide- idealnie obok teleportera, bo zeskakuje na dół. Znowu zeskakuje na dół. Bierzemy Batiplorta. Myk. I nam się otwiera przejście. Tak. Proszę. Jest podzik. No, kolorki tutaj latają. Storage cell. No i kurde, pięknie ulepszenie waka. Nice. Nice, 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 nice. <laughs> Akurat rzeczy, które najbardziej potrzebuję, to się udało jeszcze na dodatek trafić. Nie no, pięknie, pięknie, słuchajcie. Jestem tutaj, więc nie muszę lecieć do tamtego teleportera, bo tym będzie już mi szybciej do siebie. Elegancko, elegancko. Dobra, mam jeszcze slota wolnego. Że jakby coś się tutaj pojawiło, mogę sobie to zebrać. Myk. Coś skitrane. Tu coś odrosło, nie? Okej. Coś odrosło. <laughs> Może nie odrosło, ale wygenerowało się ponownie. Tu dalej potrzebuję różnych rzeczy do laba. Jest coś na górze? Nope. Przejdę się tutaj. Tu na górze chyba otwierałem poda, z tego co orientuję się. To był pod taki skitrany. No. Dobra. To gdzie jeszcze mogłem coś przegapić? To jest jakaś jaskinia. Aha, to ta jaskinia, dobra.
Że ferale tak wysoko się respią. Halo. Nie ma, kurde. Czekajcie, gdzie to moje obserwatorium? Tutaj, dobra, to lecimy. Lecimy zobaczyć, co tam się tam odblokowało, co możemy stworzyć, czy czego nie możemy stworzyć. Żeby wiecie, wszystko mieć w pełni. Dobra. Tak, jak widzicie, też mam siedemnaście tysięcy, bo sprzedawałem plorty. Tym razem stwierdziłem, że sprzedam, żeby sobie móc craftować, bo wiadomo, jak coś tam trzeba skraftować, to trzeba też trochę mieć pieniążka. Dobra, zacznijmy od diamentu. Myk. Teraz dużo kostek. Pięknie. Power Core jeszcze się nie odblokował, buty nie. Jetpack mi się odblokował. I do tego będzie potrzebny mi miód. Miodek. I dwadzieścia procent mniej energii będzie zużywał do latania. Pięknie. Baty plorty są, radiantory są w zapasie, fosfor plorty również, tylko właśnie po miód będę musiał skoczyć. E, I tutaj tank booster. pięćdziesiąt itemków w ekwipunku, a nie czterdzieści. To jest coś, co potrzebuję sobie zrobić teraz w tym momencie. Nice. I już mamy max. Pięknie. To ulepszone, to ulepszone. Pulse Wave'a zdecydowanie nie potrzebuję. Mhm, tego lava dustu mi brakuje do Tank Guarda. To może się przydać, ale też tak myślę, że na samym końcu, bo wiadomo, rzadko się ginie. Jetpack dostępny, budki jeszcze niedostępne. Tutaj eee, na więcej energii można sobie coś ogarnąć. Tylko pytanie, czy to będzie już teraz w podach, czy po kolejnych update'ach. No i no i ży-, żyćko można sobie ulepszać też. Dobra. No to co, myślę, że kolejna wyprawa to po jakiś miodek, żeby s-, sobie tam polatać, pohasać, pokminić. Będzie gites. Ohoho, co się tu wydarzyło? Halo. A, to jest pełne już? Co dopiero zbierałem? Halo, co się dzieje? Tutaj też. Ja pierdzielę. Był krótki trip. No bo poprzednim sprzątałem, widzieliście. Ja pierdzielę, coś, co, co się wydarzyło? Chyba coś się zbagowało. Chyba. Oho, kolego. Dobra, jak nie ma tego pyłu całego, to one się ślizgają jak porąbane.
Dobra. Poflortujcie sobie. Na pewno głodne jesteście. Dobra, jednak nie są głodne. Jednak zostawiły piętnaście sztuk i, i im styknie. Dobra. Koledzy, patrzcie! Los marchewos! Tak, przed chwilą potrzebowałem marchewek, a teraz im wyrzucam tak o! <laughs> Dobra, dziesięć sztuk na później. Nie przewalcie na głupoty. Mhm. Też sporo się tego stworzyło. Ja pierdzielę. Aż, aż za szybko, widzieliście. No co tam? Większy zapas sobie zrobię. O, pięćdziesiąt sztuk. Kurde. A trzymaj ta, trzymaj ta. Dorzucam wam do autofeedera. <laughs> Dobra. To drzewko, kurde, troszeczkę niedorobione trzeba. Widzicie, jak zbierać. Dosyć dziko. <laughs> Dobra, wszystko? Chyba, chyba wszystko. Wiecie co? Zabieram. <laughs> Oje! Oho, miejsce się trochę zwolniło. To trzeba maszynkę wciągać. Dobra. Ja też zaraz się odpali, jak zobaczę tak, o kurde, dużo miejsca. Let's go! No nie, dobrze było. Dobra. I sto. Jaka faza. A jak tam u was sytuacja? Bo w sumie wam marchewy zabrałem na tripa. No i sobie nie pojedliście. Dobra, rozumiem. Mhm. To zawijam pięćdziesiąt. I tutaj również pięćdziesiąt sobie zawinę i kurde. Albo sprzedaję, albo do laba, ale chyba do laba. Dalej poddaję, bo póki mam pieniądze, to tam... I to w zapasie takim, to tam jakoś zbytnio nie potrzebuję tego sprzedawać. Dobra, pięknie. Kurde. Ustawione wszystko elegancko. <laughs> No, no ładnie, ale bez kitu nie wiem, co tam się wydarzyło. Bo to przecież przez, przed, przed wyprawą nawet u nich byłem, co nie? I sami widzieliście, o, tutaj na przykład jest wszystko w normie. sześćdziesiąt sztuk. Te są głodne, dały pięćdziesiąt. To prawie stuwa, bo nie zebrałem jednej tury. A. Dobra, nie wiem. Coś się zbaczyło i tyle.
Redbity zaraz będę musiał sobie posadzić gdzieś oddzielnie. Wiadomo, gdybym potrzebował więcej warzywek na tripa znowu, to będzie. Mogę gdzieś kamienne slime również dodatkowe dodać, z czymś innym złączone. Jak najbardziej. Tak, kryształki już lecą. I bumki również na zapas lecą. Tak, już nie będzie, że potrzebuję dziesięciu bumków, a, a, a nie mam dziesięciu bumków. Zobaczmy, tutaj plorty są w zapasie hunterowe. Tutaj, oj, flaterowych ponad sto, także jest tutaj zapas do tego ulepszonka. Tu nawet nie wiemy, a bo to już było na maksa. Dobra, tutaj jakie plorty, fosfory, tutaj też są w zapasie, baty znowu w dużym zapasie, także fosforów można by dorzucić na później. No i no i różowych slime'ów trochę by się przydało dorobić, oczywiście. <laughs> Tak, zrobiłem typowo jak w Slime Rancher jeden, jak robiłem seryjkę, że sobie ich olałem na początku, bo, bo mało zarabiały, a później były potrzebne do czegoś. Nowy telefon, Wiktor, zobaczmy. Zobaczyłeś itemek? Dobra. Red Home Portal. O, proszę bardzo. Kolejny portal do domu. Moshi, co tam? Tak, tak, tak. Masz już dla mnie ten towar do dronów? Nie, nie masz. Dobra, czyli po prostu dzwonicie, żeby dać prezenty. Okej. Mhm. Dobra, to gada o swoich historiach życiowych. Okay. Dzięki za info. Boomerowa pogadanka poleciała. <laughs> Dobra, słuchajcie, kończymy. Dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę. Przypominam, że wspierający mają wcześniej dostęp do odcinków. Nawet do, do kilku dni wcześniej. Ja czasami bywało tak, że wstawiałem pierwszy odcinek jakiejś serii, a już wspierający mieli ostatni. Tak, różne rzeczy się <laughs> dzieją, także polecam wspierać. No i to. Co? Jeszcze raz powiem, zostawcie łapeczkę w górę, suba również i do następnego. Na razie, cześć, Żółwiczek, yo! Woo!